Witam wszystkich w kolejnym odcinku, z tej strony hodowca gołębi Rysi. Dzisiaj kolejny filmik leci, tak jak obiecywałem wam. Tu im nasypałem trochę ziarna, żeby po prostu wleciały. Tu zobaczcie, gołąbek sobie siedzi, o tu ryś. Ryś, oryginalny ryś. Więc co jak co, ale... O kurde! Zobaczcie, jaki tutaj im porządek zrobiłem. A zobacz, co zrobiły. Dobra, lećcie. Ty, Rysiu, tu zostań. Ała, kurde! Ho! Ej, jedziesz, ma, jedziesz, jedziesz, leć, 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 hoja, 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 ej, jedziesz, ma, jedziesz. Hej, hej, dalej, garłacz, patrz, patrzcie, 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 widzieliście to? Widzieliście, jak garłacz trzasnął z półobrota? Tu jeszcze mamy dwa gołąbki. To złapiemy. Jednego sobie złapiemy i puścimy tak z ręki. Zaraz wam pokażę jakiego. Tego akurat. Tego. Kurde, się wyrywa jak głupi. Ten już sobie poleci zaraz. Dalej go opuścił, nie? Dobra. Poleciał sobie. Tam sobie poleciał. Ja tu mam gołąbka i leć szczęśliwie. O. Poleciał. Dobra. Pamiętajcie, subik, łapka w górę. Bez żadnego dzisiaj karmienia. Bo zobacz, są. Jest wszystko. A ty, Stefan, dalej. Ty miałeś operację dzisiaj, a ty już latasz? A ty już latasz? Tak? Zapomniałem wam powiedzieć, że dzisiaj był u nas weterynarz do niego. Żeby mu skrzydełka... O, no to chodź, pokażę mu. Żeby skrzydełka naprostował, bo miał złamane skrzydełko i nie mógł latać. A już teraz ma naprostowane skrzydło. O, i się trochę boi latać.
Dobra. O, zobaczcie. To jedno skrzydło, zobaczcie, widzicie? A, już boli go. Zobaczcie tu, o. Kilotki mam powrywane. No już, spokojnie, ej, Rysiek. Spokojnie, to jest, pamiętajcie, ten gołąb jest bardzo łagodny. Do tego gołębia będzie, zobaczcie, jakie on ma tu lotki. Zobaczcie, takie duże lotki. No już, dobrze, już. O, zobaczcie, ja go normalnie głaskam. To jest gołąb taki ufny, że masakra, no. Więcej niż o tym nie mogę powiedzieć, bo strasznie ten gołąb jest tak piękny. No to jest Ryś, no. Miałem go jako, to jest mój pierwszy nabytek gołębia. Tylko teraz muszę wszystko powycierać od tych główien, bo masakra jest teraz, masakra. Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiam wam gorąco. Jeszcze raz pokażę tego tu gołębka. Takim miłym akcentem kończymy na dziś.